W dwa tysiące dziewiętnastym roku badaczom z Uniwersytetu w Bristolu i w Denmarku udało się dokonać teleportacji kwantowej pomiędzy dwoma układami komputerowymi. Do teleportacji wykorzystali zjawisko zwane splątaniem kwantowym,
do którego dochodzi wtedy, kiedy cząsteczki w specyficzny sposób ze sobą oddziaływują. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o teleportacji.
Według ogólnie przyjętej retoryki teleportacja jest całkiem możliwa. Potwierdza to chociażby fakt, że w przeszłości udało się dokonać teleportacji mikroskopijnych cząsteczek, które niezależnie od swojego prawdziwego rozmiaru świadczą o tym, że teleportacja jest faktem, jest możliwa. Hipotetycznie wraz z postępem nauki mogą zniknąć ograniczenia w teleportacji. Jednak zanim to się wydarzy, możemy jedynie spekulować, jak to będzie wyglądać, ponieważ wedle ścisłości obecnie możemy teleportować jedynie mikroskopijne cząsteczki i im podobne. Najodważniejsza teoria w tej kwestii do niedawna była taka, że teleportacja czegokolwiek i gdziekolwiek skutkowałaby zniszczeniem pierwowzoru w miejscu nadawczym i odwzorowaniu jej idealnej kopii w miejscu adresowanym. Polegałoby to na tym, że przykładowo teleportacja jakiegokolwiek stworzenia gdziekolwiek kończyłaby jego egzystencję, jednak nadałaby życie swojej idealnej kopii w miejscu adresowanym. Kopia ta myślałaby, że jest oryginałem, ponieważ byłaby idealną kopią. Do niedawna była to odważna teoria, ponieważ obecnie po części stała się ona faktem ze względu na to, że w teleportacjach w niedalekiej przyszłości naukowcy zauważyli, że teleportowane cząsteczki zostają zniszczone w miejscach nadawczych i potencjalnie odwzorowywane są w miejscach adresowanych. Jednak obecnie wiele wskazuje na to, że teleportowanie jakiejkolwiek materii nie jest w naszym zasięgu. Dlatego całkowite udowodnienie bądź obalenie tej teorii jest niezwykle trudne. Dotychczasowe teleporty polegają wyłącznie na teleportowaniu małych cząsteczek.
Temat teleportacji jest bardzo trudny i zestawiając go obok pojęcia czasu i przestrzeni robi się jeszcze trudniejszy.
Otóż zakładając, że teleportacja nie unicestwia oryginału na rzecz kopii i przypomina coś w rodzaju podróży samochodem, to jej szybkość będzie mogła prześcignąć prędkość światła, co według naszej dzisiejszej wiedzy jest niemożliwe. Teleportacja jest czymś, o co nikt nie pyta, ale każdy potrzebuje. Myśląc sobie o teleportacji, myślimy o super szybkich podróżach na wakacje i to rzeczywiście jest potrzebne, aczkolwiek obecnym zapotrzebowaniem na teleportację oraz priorytetem jest dążenie do błyskawicznego przenoszenia danych oraz zwiększenia mocy obliczeniowych, czyli w skrócie internet kwantowy.
Czy według Ciebie teleportacja jest możliwa?
Według tych nagrań tak, jednak mamy na to mało naukowych dowodów, dlatego opinię na ten temat zostawiam wam.